Maszynka Götze Jensen to urządzenie dwa w jednym. Można korzystać z niej zarówno jak z maszynki do mielenia mięsa, jak i z szatkownicy do warzyw i owoców. Dzięki temu z łatwością przyrządzisz mnóstwo pysznych potraw dla całej swojej rodziny. Dzięki dużej mocy maksymalnej na poziomie dwóch tysięcy watów maszynka bez problemów radzi sobie z różnymi produktami. Wysoka wydajność powoduje, że można zmielić w niej nawet do dwóch i pół kilograma mięsa na minutę. Szeroka komora mielenia uzupełniona o praktyczny popychacz sprawia, że przygotowywanie potraw staje się łatwe, szybkie i wygodne. Znajdujące się w zestawie trzy sitka mają średnicę otworów dwa i siedem dziesiątych, pięć i osiem milimetrów. Dzięki temu pozwalają na mielenie mięs z różną grubością, by nadać im odpowiednią konsystencję zależnie od wybranego przepisu. Te z mniejszymi oczkami najlepiej nadają się do tłustszych mięs, natomiast te z dużymi oczkami do chudszych. Do maszynki dodane są również cztery bębny tnące. Za ich pomocą można szatkować produkty na drobne i grube wiórki, ścierać je, a także kroić w słupki i na plasterki. Dzięki nim bez wysiłku przygotujesz jeszcze więcej pysznych dań, na przykład zdrowe surówki lub placki ziemniaczane, a przy tym zaoszczędzisz swój czas w kuchni. Maszynka do mięsa Götze Jensen nadaje się również do przygotowywania kiełbas i farszów, na przykład do krokietów lub pierogów. Umożliwia to dołączona do niej specjalna nasadka masarska. Urządzenie zostało wyposażone w gumowe nóżki w podstawie, dlatego jest bardzo stabilne podczas pracy i nie przesuwa się po blacie. Dzięki temu zapewnia najwyższy komfort i bezpieczeństwo użytkowania. Maszynka Götze Jensen wraz z akcesoriami wyróżnia się trwałością i wytrzymałością. Komora mielenia jest wyprodukowana z metalu, a dwustronny nóż ze stali nierdzewnej. Dzięki temu, że do jej wykonania zostały zastosowane wysokiej jakości materiały, można korzystać z niej przez lata. Wysoka moc, wytrzymała konstrukcja, a także szeroka gama akcesoriów w zestawie powodują, że GotzeJensen M G sześćset pięćdziesiąt W doskonale sprawdzi się w każdej kuchni.